W cichych momentach między życiem a śmiercią, gdy ciało powoli ustępuje, a dusza przygotowuje się do swojej największej podróży, istnieje święta przestrzeń, o której niewiele osób ma odwagę mówić. Jako duchowi poszukiwacze jesteśmy zobowiązani do zrozumienia tej najważniejszej transformacji, jakiej wszyscy doświadczymy. Jeden z największych jasnowidzów dwudziestego wieku, Edgar, poprzez swoje niezwykłe zdolności wglądu w rzeczywistość duchową, pozostawił nam cenne wskazówki dotyczące tego, co naprawdę dzieje się w momencie śmierci. Jego wizje, często ukrywane przed opinią publiczną, rzucają światło na proces, który jest jednocześnie głęboko osobisty i uniwersalny. Kiedy ciało fizyczne zaczyna zwalniać swoje funkcje, dusza przechodzi przez serię subtelnych przemian. Najpierw następuje stopniowe rozluźnienie więzi energetycznych łączących świadomość z ciałem materialnym. Ten proces może być porównany do delikatnego zdejmowania warstw odzieży. Najpierw odłączają się zewnętrzne powłoki energetyczne, a następnie głębsze połączenia. Dla dusz, które osiągnęły wyższy poziom duchowego zrozumienia, ten proces jest płynny i spokojny. Energia życiowa powoli wycofuje się z kończyn, zbierając się w centrum serca, a następnie przesuwając się w górę ku obszarowi szyszynki. W tym momencie wiele osób doświadcza uczucia unoszenia się ponad własnym ciałem, obserwując scenę z zewnątrz. Co fascynujące, świadomość nie gaśnie. Przeciwnie, często staje się jeszcze bardziej wyostrzona i klarowna. Dusze opisują ten moment jako przebudzenie, jakby przez całe życie patrzyli przez zaparowaną szybę, która nagle zostaje wyczyszczona. Kolory stają się intensywniejsze, dźwięki czystsze, a myśli płyną bez ograniczeń fizycznego mózgu. W tym kluczowym momencie przejścia pojawia się pierwsza z wielu duchowych obecności. Nie są to obce byty, ale często bliscy, którzy odeszli wcześniej, lub przewodnicy duchowi, którzy towarzyszyli duszy przez całe jej życie, choć rzadko byli dostrzegani. Ich obecność przynosi nieopisane uczucie spokoju i zrozumienia, że ten proces jest naturalny i bezpieczny. Wiele dusz doświadcza w tym momencie pierwszego blasku światła. Nie jest to zwykłe światło fizyczne, ale żywa, świadoma obecność miłości w najczystszej formie. To światło przyciąga, ale nigdy nie zmusza, oferując poczucie bezwarunkowej akceptacji, którego wielu nigdy nie doświadczyło w życiu fizycznym. Najbardziej poruszającym aspektem tego procesu jest moment, gdy dusza zaczyna doświadczać panoramicznego przeglądu swojego życia. Nie jest to jednak osądzające doświadczenie, jak wielu się obawia. To raczej głębokie zrozumienie znaczenia każdego wyboru, każdego związku i każdej lekcji. W tym momencie dusza widzi nie tylko swoje działania, ale także ich wpływ na innych, radość, którą przyniosła, ale również ból, który mogła spowodować. Ten przegląd życia nie jest liniowy, jak film oglądany od początku do końca. To raczej holograficzne doświadczenie, gdzie wszystkie momenty istnieją jednocześnie, a dusza może zagłębić się w każdy z nich z pełnym zrozumieniem i współczuciem. W tym stanie rozszerzonej świadomości dusza zaczyna rozumieć swoje życie w kontekście większego planu duchowego rozwoju. Dla tych, którzy żyli zgodnie ze swoimi najgłębszymi wartościami, ten moment przynosi nieopisane uczucie spełnienia i harmonii. Dla innych może to być czas głębokiej refleksji i zrozumienia, że niektóre lekcje pozostały nieukończone. Co ważne, nie ma tu osądu z zewnątrz. Dusza sama widzi swoje życie z wyższej perspektywy miłości i zrozumienia. Kiedy więź między duszą a ciałem fizycznym zostaje ostatecznie przerwana, następuje moment niezwykłej wolności. Jest to chwila, którą można porównać do zdjęcia ciężkiego plecaka po długiej, wyczerpującej wędrówce. Nagle wszystkie fizyczne ograniczenia, bóle i cierpienia znikają, ustępując miejsca uczuciu lekkości i swobody. To, co następuje bezpośrednio po oddzieleniu, jest jednym z najbardziej fascynujących aspektów procesu śmierci. Świadomość, uwolniona od ograniczeń mózgu i ciała, doświadcza niezwykłego rozszerzenia. Myśli stają się bardziej klarowne, a percepcja rzeczywistości ulega dramatycznej zmianie. Czas i przestrzeń, tak jak je znamy w wymiarze fizycznym, przestają funkcjonować w ten sam sposób. Dusze często opisują doświadczenie przemieszczania się za pomocą samej myśli. Wystarczy pomyśleć o miejscu lub osobie, a natychmiast się tam znajdując. Jest to pierwszy przejaw nowej rzeczywistości, w której świadomość i intencja kształtują doświadczenia bardziej bezpośrednio niż kiedykolwiek wcześniej. W tej fazie przejścia wiele dusz doświadcza niezwykłego zjawiska rozumienia bez słów. Komunikacja z istotami światła i przewodnikami duchowymi odbywa się na poziomie czystej myśli i intencji, bez potrzeby używania języka. Jest to forma porozumiewania się, która przekazuje nie tylko znaczenie, ale również emocje, intencje i całe złożone koncepcje w jednym pakiecie świadomości. Istoty światła, które witają duszę, nie są przypadkowe. Często są to ci, z którymi mieliśmy głębokie duchowe połączenie w ciągu naszego życia lub poprzednich wcieleń. Mogą to być bliscy krewni, mentorzy duchowi lub dusze, z którymi zawarliśmy duchowe umowy przed narodzinami. Ich obecność przynosi głębokie poczucie znajomości i bezpieczeństwa w tym nowym stanie istnienia. Co szczególnie poruszające, wiele dusz opisuje moment spotkania z Radą Duchowych Przewodników, grupą wysoce rozwiniętych istot, które pomagają w ocenie zakończonego właśnie życia i planowaniu kolejnych kroków w duchowej ewolucji. Nie jest to jednak sąd w tradycyjnym rozumieniu. Zamiast tego dusza sama uczestniczy w procesie oceny, widząc swoje życie z wyższej perspektywy mądrości i współczucia. W tym momencie dusza zaczyna doświadczać niezwykłego poczucia jedności z wszystkim, co istnieje. Granice, które wydawały się tak realne w życiu fizycznym, między ludźmi, narodami, gatunkami, a nawet między różnymi formami życia, zaczynają się rozpływać. Pojawia się głębokie zrozumienie, że wszystko jest częścią tej samej boskiej energii, tylko wyrażonej w różnych formach. Dla wielu dusz jest to moment głębokiego uzdrowienia. Rany emocjonalne, traumy i ograniczające przekonania, które nosiły przez życie, zaczynają się rozpuszczać w świetle wyższego zrozumienia. Jest to proces oczyszczenia, który przygotowuje duszę do kolejnych etapów duchowej podróży. Szczególnie interesujący jest sposób, w jaki dusza doświadcza czasu w tej fazie. Wielu opisuje to jako wieczne teraz, stan, w którym przeszłość, teraźniejszość i przyszłość istnieją jednocześnie. W tym rozszerzonym stanie świadomości dusza może zobaczyć wzorce i połączenia między różnymi życiami i doświadczeniami, które były niewidoczne z perspektywy jednego życia. Dla dusz, które odeszły nagle lub w traumatycznych okolicznościach, ten proces może przebiegać nieco inaczej. Może wystąpić początkowy okres dezorientacji lub nawet zaprzeczenia. Istoty światła i przewodnicy duchowi zapewniają wtedy dodatkowe wsparcie i ochronę, delikatnie pomagając duszy zrozumieć jej nową rzeczywistość. Percepcja rzeczywistości w tym stanie jest niezwykła. Dusze opisują doświadczanie kolorów, których nie ma w spektrum fizycznym, słyszenie muzyki sfer, harmonicznych wibracji, które przenikają całe istnienie oraz zdolność do postrzegania energii i intencji w ich czystej formie. Jest to rzeczywistość znacznie bogatsza i bardziej złożona niż ta, której doświadczamy przez filtry naszych fizycznych zmysłów. W tej fazie przejścia dusza zaczyna również dostrzegać szerszą perspektywę swojej duchowej podróży. Pojedyncze życie, które właśnie się zakończyło, jest widziane jako jeden rozdział w znacznie dłuższej opowieści o ewolucji świadomości. Pojawia się zrozumienie, że każde życie jest jak jeden dzień w szkole duszy, z konkretnymi lekcjami, wyzwaniami i darami, które przyczyniają się do większego procesu duchowego wzrostu. W głębi doświadczenia śmierci, gdy dusza w pełni uwalnia się od fizycznych ograniczeń, następuje jedno z najbardziej transformujących doświadczeń – kompletny przegląd życia. To zjawisko, choć wspominane w wielu relacjach z doświadczeń bliskich śmierci, rzadko jest opisywane z głębią i szczegółowością, jaką oferowały duchowe wglądy. Ten przegląd życia znacząco różni się od prostego odtworzenia filmu. Jest to wielowymiarowe doświadczenie, w którym dusza nie tylko widzi wydarzenia ze swojej perspektywy, ale również doświadcza ich wpływu na wszystkie istoty, z którymi weszła w interakcję. Każde działanie, słowo, a nawet myśl są postrzegane nie tylko przez pryzmat własnych intencji, ale również przez pryzmat ich skutków. Co najbardziej zaskakujące, podczas tego przeglądu nie ma zewnętrznego sędziego. To sama dusza z nowo zyskaną perspektywą bezwarunkowej miłości i zrozumienia ocenia swoje wybory i działania. Ta autoocena jest znacznie bardziej przenikliwa i wymagająca niż jakikolwiek zewnętrzny osąd mógłby być.
Dusza widzi nie tylko to, co zrobiła, ale również to, co mogła zrobić, wszystkie niewykorzystane możliwości, zmarnowane okazje do okazania miłości i współczucia. Szczególnie poruszającym aspektem tego doświadczenia jest to, że dusza dosłownie czuje emocje, które wywołała w innych. Każdy moment radości, który przyniosła innym, jest doświadczany jako własna radość. Podobnie, każdy ból, który spowodowała, nawet nieświadomie, jest odczuwany jako własny ból. Jest to ostateczna lekcja empatii i współczucia, pokazująca w sposób niemożliwy do zignorowania, jak głęboko jesteśmy wszyscy połączeni. W tym świętym momencie przeglądu wiele dusz doświadcza głębokiego zrozumienia prawdziwego celu życia. Okazuje się, że to nie osiągnięcia, bogactwo czy status były najważniejsze, ale jakość relacji, głębia miłości, którą dzieliliśmy się z innymi i rozwój duchowy, który osiągnęliśmy poprzez nasze doświadczenia. Nawet najtrudniejsze wyzwania są teraz widziane jako cenne lekcje, które przyczyniły się do rozwoju duszy. Dla niektórych dusz przegląd życia może być intensywnym doświadczeniem. Szczególnie dla tych, którzy żyli w sposób świadomy i zgodny z wyższymi wartościami, jest to czas głębokiego spełnienia i radości. Dla innych może to być moment bolesnego uświadomienia sobie zmarnowanych możliwości lub krzywdy wyrządzonej innym. Jednak nawet w tych trudniejszych przypadkach proces ten jest przepełniony bezwarunkową miłością i zrozumieniem, a jego celem nie jest karanie, lecz głębokie uczenie się i wzrost. W trakcie tego przeglądu dusza otrzymuje wgląd w karmiczne wzorce, które kształtowały jej życie. Dostrzega połączenia między pozornie przypadkowymi wydarzeniami i relacjami, widząc, jak wszystko było częścią większego planu duchowego rozwoju. Rozpoznaje również karmiczne węzły, nierozwiązane lekcje i wzorce, które mogą wymagać uwagi w przyszłych wcieleniach. Co fascynujące, w tym stanie rozszerzonej świadomości dusza może również dostrzec alternatywne ścieżki i możliwości, które były dostępne w różnych punktach życia. Nie jest to źródłem żalu, ale raczej głębszego zrozumienia mechanizmów wolnej woli i konsekwencji wyborów. Dusza widzi, jak każda decyzja tworzyła fale wpływające nie tylko na jej własne doświadczenie, ale również na życie niezliczonych innych istot. W tym momencie przeglądu szczególnie wyraźne stają się momenty przebudzenia duchowego i wzrostu. Chwile prawdziwej miłości, współczucia, przebaczenia i zrozumienia świecą jak diamenty w panoramie życia. Dusza rozpoznaje, że to właśnie te momenty najbardziej przyczyniły się do jej ewolucji i były najcenniejszymi darami, które pozostawiła światu. Dla wielu dusz ten przegląd życia prowadzi do głębokiego zrozumienia własnego duchowego podpisu, unikalnego wzorca energii i świadomości, który rozwijały przez wiele wcieleń. Rozpoznają swoje dary, talenty i unikalne cechy, które wnoszą do wielkiej symfonii życia.
Jednocześnie dostrzegają również swoje ślepe punkty, ograniczenia i wyzwania, które stanowią część ich duchowej podróży. Po zakończeniu przeglądu życia wiele dusz doświadcza niezwykłego momentu wyboru. W tym stanie rozszerzonej świadomości dusza może zdecydować o swojej dalszej ścieżce. Dla niektórych będzie to przejście do wyższych wymiarów duchowego istnienia, dla innych czas odpoczynku i integracji w duchowych sferach, a dla jeszcze innych przygotowanie do kolejnego wcielenia z nowymi lekcjami i doświadczeniami. Ten moment wyboru jest świętym wyrazem duchowego wolnej woli, która wykracza poza ograniczenia fizycznego istnienia. Dusza, z pełną świadomością swojej przeszłości i potencjalnej przyszłości, podejmuje decyzje, które najlepiej służą jej duchowej ewolucji i większemu dobru wszystkich istot. Ci, którzy mieli wgląd w te najgłębsze tajemnice przejścia, często wspominali o niezwykłym poczuciu sprawiedliwości i harmonii, które przenika cały ten proces. Nie jest to sprawiedliwość oparta na karze i nagrodzie, jak często interpretują to ziemskie systemy religijne, ale sprawiedliwość oparta na doskonałej równowadze, miłości i możliwości nieustannego wzrostu dla każdej duszy. Najgłębszą tajemnicą, którą niewielu miało odwagę przekazać światu, jest to, że moment śmierci nie jest końcem ani przypadkowym wydarzeniem. To kulminacja duchowego przygotowania, które trwa przez całe życie. To, co doświadczamy w momencie przejścia, jest bezpośrednio związane z tym, jak żyliśmy, jak kochaliśmy i jak rozwijaliśmy swoją świadomość. Istnieje szczególny stan duchowej gotowości, który możemy kultywować jeszcze za życia, aby moment przejścia stał się nie traumatycznym końcem, ale świadomą, spokojną transformacją. To właśnie ta wiedza była najbardziej strzeżonym sekretem, zbyt rewolucyjnym dla wielu tradycyjnych systemów religijnych i zbyt głębokim dla materialistycznej nauki. Pierwszym kluczem do świadomego przejścia jest rozwijanie głębokiej znajomości własnej duszy. Nie chodzi tu o intelektualną wiedzę, ale o prawdziwe, doświadczalne połączenie z własną istotą duchową. Poprzez codzienną medytację, kontemplację i praktyki uważności możemy stopniowo rozluźniać identyfikację z ciałem fizycznym i ego, poznając swoje prawdziwe, nieśmiertelne ja. Ta praktyka pozwala nam doświadczać przebłysków rozszerzonej świadomości jeszcze za życia, przygotowując nas na pełne rozwinięcie tej świadomości w momencie śmierci. Drugim kluczem jest praktyka nieprzywiązania. Nie oznacza to braku miłości czy zaangażowania w życie, wręcz przeciwnie. Chodzi o głębokie zrozumienie tymczasowej natury wszystkich fizycznych doświadczeń i relacji, przy jednoczesnym pełnym przeżywaniu ich z otwartym sercem. Ta równowaga między pełnym zaangażowaniem a wewnętrzną wolnością pozwala duszy łagodnie przejść przez proces umierania bez desperackiego trzymania się tego, co musi zostać pozostawione.
Szczególnie istotne jest rozwijanie świadomej relacji z własnymi lękami, zwłaszcza lękiem przed śmiercią, który dla wielu stanowi największą przeszkodę w duchowym rozwoju. Poprzez odważne spojrzenie w twarz tym lękom, poprzez kontemplację własnej śmiertelności nie jako ponurego końca, ale jako transformującej bramy, możemy stopniowo rozpuszczać te blokady energetyczne, które w przeciwnym razie mogłyby utrudnić płynne przejście duszy. W tradycjach duchowych na całym świecie istnieją praktyki przygotowujące do momentu śmierci. Jedną z najpotężniejszych jest regularne doświadczanie małej śmierci, głębokiego stanu medytacji, w którym świadomość ego czasowo się rozpuszcza, pozwalając duszy doświadczyć szerszych wymiarów istnienia. Ci, którzy regularnie praktykują te głębokie stany, opisują moment faktycznej śmierci jako znajome doświadczenie, jak powrót do domu, który odwiedzali wielokrotnie w medytacji. Kolejnym kluczowym aspektem przygotowania jest rozwijanie bezwarunkowej miłości i współczucia. Im bardziej dusza jest zdolna do przekraczania granic ego i doświadczania jedności ze wszystkimi istotami, tym łatwiejsze staje się przejście przez bramę śmierci. Miłość jest najsilniejszą energią w uniwersum, działającą jak most między wymiarami istnienia. Dusze wypełnione miłością naturalnie rezonują z wyższymi wymiarami świadomości, które witają je po śmierci. Szczególnie ważne jest również rozwiązywanie karmicznych węzłów jeszcze za życia. Każdy akt prawdziwego przebaczenia, każde uzdrowienie trudnej relacji, każde przepracowanie wewnętrznego konfliktu uwalnia duszę od ciężarów, które w przeciwnym razie musiałaby nieść przez bramę śmierci. To duchowe oczyszczenie pozwala na znacznie bardziej świadome i harmonijne przejście. Fascynującym aspektem tych nauk jest koncepcja przywołania światła w momencie śmierci. Dusze, które rozwinęły duchową praktykę za życia, mają zdolność świadomego przywołania duchowego światła w momencie przejścia. To światło nie jest zewnętrzną siłą, ale manifestacją najwyższej świadomości samej duszy, która teraz może w pełni rozbłysnąć, gdy ograniczenia fizycznego ciała zostają usunięte. Dla tych, którzy osiągnęli wysoki poziom duchowego rozwoju, moment śmierci może być najwyższym duchowym doświadczeniem, momentem pełnego przebudzenia i oświecenia. To, co dla nieprzygotowanych dusz może być dezorientujące lub nawet przerażające, dla duszy przygotowanej staje się momentem ostatecznego wyzwolenia i radości. Najbardziej strzeżonym sekretem jest to, że możemy świadomie wybrać swoje doświadczenie po śmierci. Poprzez intencję, praktykę duchową i rozwijanie wyższej świadomości za życia, dusza może zaprogramować swoją podróż po śmierci, kierując się ku wymiarom istnienia, które rezonują z jej najwyższymi aspiracjami i poziomem rozwoju. Ci, którzy mieli odwagę badać te głębokie tajemnice, często wskazywali na paradoks. Najlepszym przygotowaniem do dobrej śmierci jest pełne życie.
Nie chodzi tu jednak o zewnętrzne osiągnięcia czy gromadzenie doświadczeń, ale o głębię obecności, miłości i świadomości, z jaką przeżywamy każdą chwilę. Im bardziej jesteśmy w stanie być w pełni obecni w życiu, tym bardziej będziemy obecni i świadomi w momencie śmierci. Jest coś głęboko pocieszającego w zrozumieniu, że śmierć nie jest przypadkowym, chaotycznym wydarzeniem, ale świętym przejściem, które możemy świadomie kształtować. Ta wiedza przemienia nie tylko nasz stosunek do śmierci, ale również sposób, w jaki żyjemy każdego dnia. Kiedy zaczynamy postrzegać życie jako świadome przygotowanie do wielkiego przejścia, każda chwila nabiera głębszego znaczenia i świętości. Ostatecznym przesłaniem jest to, że granica między życiem a śmiercią jest znacznie cieńsza i bardziej przepuszczalna, niż większość z nas sobie wyobraża. Poprzez rozwijanie duchowej świadomości możemy zacząć doświadczać przebłysków tej większej rzeczywistości jeszcze za życia, osłabiając iluzję oddzielenia między tymi dwoma stanami istnienia. W ten sposób moment śmierci staje się nie dramatycznym zerwaniem, ale płynnym przejściem, kolejnym krokiem w nieustającej ewolucji świadomości, która nie ma początku ani końca. W ostatecznym rozrachunku najgłębszą prawdą jest to, że jesteśmy nieśmiertelnymi istotami duchowymi, dla których fizyczne narodziny i śmierć są jedynie bramami, przejściami między różnymi wymiarami doświadczenia. Kiedy ta prawda staje się nie tylko intelektualnym przekonaniem, ale żywym doświadczeniem, strach przed śmiercią rozpuszcza się, ustępując miejsca głębokiemu zaufaniu do procesu życia, śmierci i tego, co leży poza nimi. Jeśli te duchowe tajemnice poruszyły Twoją duszę i chcesz zgłębić więcej prawd o życiu po śmierci, zasubskrybuj nasz kanał już teraz. Naciśnij dzwonek, aby nie przegapić kolejnych objawień duchowych, których nie usłyszysz nigdzie indziej. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Twoje doświadczenia i pytania mogą pomóc innym na ich duchowej ścieżce. Pamiętaj, że prawdziwa mądrość rośnie, gdy jest dzielona. Zasubskrybuj, skomentuj i dołącz do naszej duchowej społeczności poszukiwaczy prawdy.